Dzień dobry, witam Was serdecznie z tej strony RadzioBajk. Dzisiaj słuchajcie, tak nietypowo, no bo z takiego miejsca tutaj multimedialnego. Dzisiaj początek filmu będzie taki inny niż zawsze, dlatego że no pogoda jest jaka jest obecnie, dosyć wiecznie. Słuchajcie, planów jest dużo, natomiast potrzebuję czasu na te plany, aby je zrealizować. Przy obecnej pogodzie no nie ma szans. Także coś w pobliżu chciałem znaleźć i Wam pokazać. Trochę historii będzie o tym obiekcie. Co to będzie, słuchajcie? To będzie dawna jednostka wojskowa czterdzieści, bodajże czterdzieści trzy, J W czterdzieści czterdzieści trzy i to jest pułk lotnictwa myśliwskiego w Mierzęcicach, trzydziesty dziewiąty Pułk Lotnictwa Myśliwskiego Mierzęcice. Dlatego początek będzie filmu troszeczkę tak historycznie. Posiłkował się będę internetem, dlatego troszkę historii i słów będzie na ten temat. Potem pojedziemy tam i pokażę Wam mniej więcej, co zostało z tego wszystkiego. Praktycznie tam z tego, co przeglądałem, no to znikoma ilość, ale fajne osiedle wojskowe, które zostało i jest w Mierzęcicach i fajny samolocik mig dwadzieścia jeden. Także to zobaczymy na pewno i całe to osiedle, jak ono wygląda obecnie. No a z lotniska zostało oczywiście wojskowego tyle co nic. Zostało przebudowane. W tej chwili Katowice Pyrzowice jest wojskiem cywilnym oraz przyjmowane są tam przesyłki cargo, także jest tam cały kilkanaście pawilonów, że tak powiem, cargo zrobionych. <clears throat> Także zapraszam serdecznie do zobaczenia tego filmu. Tak jak powiedziałem, będzie troszeczkę inny. Także trochę historii, a potem będzie jazda. Nie wiem kiedy, ale będzie. Także zapraszam i będziemy cokolwiek szukać na temat tego osiedla i jednostki wojskowej. Zapraszam.
Tak jak powiedziałem, zaczniemy od posiłkowania się internetem. Oczywiście linki będą podane w opisie filmu pod spodem. Także historia lotniska, słuchajcie. Underfeld tysiąc dziewięćset czterdzieści do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Natomiast Mierzęcice tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. No i co tutaj jest napisane? Decyzją niemieckich władz okupacyjnych z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku rozpoczęto budowę wojska lotniska, wojskowego lotniska na granicy miejscowości Zendek, Oszarowice i Pyrzowice w województwie śląskim. Było to lotnisko doświadczalne Luftwaffe. Znajdujące się w Zawierciu zakłady lotnicze Luftwaffe wykorzystywały lotnisko do testowania samolotu przechwytującego na pędzie rakietowym M E sto sześćdziesiąt trzy Komet. W związku z tym lotnisko było pod specjalnym y, nadzorem i posiadało kilka stref bezpieczeństwa. Aby ułatwić poruszanie się w poszczególnych strefach, wprowadzono metalowe identyfikatory przepustki. Na awersie kolory oznaczały strefy bezpieczeństwa, do których posiadacz przepustki miał dostęp, a na rewersie wytłoczono numer, dzięki któremu można było sprawdzić dane osobowe właściciela. I tutaj macie wszystkie właśnie te mniej więcej przepustki i wszystko, co tutaj trzeba. Tak jak powiedziałem, wszystko będziecie mieć w opisie linki, aby sobie to dokładnie zobaczyć. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku lotnisko otrzymało nazwę Udetfeld na cześć niemieckiego asa lotnictwa z pierwszej wojny światowej generała Ernesta Udeta. Popełnił samobójstwo w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Dzisiaj wiadomo, że w proteście przeciwko polityce Hitlera. Lotnisko posiadało trzy pasy bazaltowo-asfaltowe wybudowane na planie trójkąta. Pas na kierunku E W był pasem zasadniczym ze względu na często wiejące wiatry zachodnie. Do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego lotnisko było zarządzane przez Armię Czerwoną. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym do pięćdziesiątym pierwszym lotnisko było rozbudowane i modernizowane już przez władze polskie. I tutaj macie wizualizacje ukazujące prawdopodobne ułożenie i długości pasów startowych lotniska w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do czterdziestym piątym. Istniejąca wówczas infrastruktura została wyburzona w okresie powojennym. Obecnie działający pas startowy został zaznaczony na żółto. Na zielono zaznaczono pas średni, natomiast kolorem niebieskim obramowany został pas krótki. Słuchajcie, to wszystko, tak jak powiedziałem, Już jest historia, to wszystko inaczej wygląda. W latach tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt cztery trzydziesty dziewiąty Pułk Lotnictwa Myśliwskiego został przebazowany na lotnisko zapasowe Kamień Śląski, województwo opolskie, a pas wraz z drogami kołowania poddano kapitalnemu remontowi. Poniżej obecne zdjęcie satelitarne obiektu z zasadniczym pasem lądowania oraz równoległym do niego pasem awaryjnego lądowania ziemnym zaznaczonym na czerwono. To wszystko na, na pewno się zmieniło. Słuchajcie, trzydziesty dziewiąty Pułk Lotnictwa Myśliwskiego Mierzęcice, dziewiętnastego jedenastego tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy rok. Rozkazem numer zero dwa osiemdziesiąt cztery rozpoczęto formowanie trzydziestego dziewiątego Pułku Lotnictwa Myśliwskiego Obrony Powietrznej Kraju, a lotniskiem bazowym zostało lotnisko Mierzęcice. Taką nazwę dla lotniska wojskowego przyjęto po wojnie. trzydziesty dziewiąty Pułk Lotnictwa Myśliwskiego Obrony Powietrznej Kraju to samodzielny oddział lotnictwa myśliwskiego z własnym zapleczem logistycznym w składzie siedmiu dywizji lotnictwa myśliwskiego, której dowództwo mieściło się w Krakowie. pierwszego czerwca pięćdziesiątego ósmego roku pułk podporządkowany został dowódcy pierwszego kursu obrony przeciwlotniczej obszaru kraju w Warszawie. W sześćdziesiątym drugim jednostkę podporządkowano dowódcy trzeciego Korpusu Obrony Powietrznej Kraju we Wrocławiu. Pułk miał na wyposażeniu, słuchajcie, samoloty tłokowe T S osiem, B S A N dwa, P Z L sto cztery Wilga, samoloty turboodrzutowe Jak siedemnaście W, Jak dwadzieścia trzy, mig piętnaście, mig piętnaście U T I, L I M dwa, S B, L I M dwa, L I M pięć, mig dziewiętnaście P łamane przez P M, mig dwadzieścia jeden P F, mig dwadzieścia jeden P F M, mig dwadzieścia jeden U, mig dwadzieścia jeden U S, T S jedenaście Iskra. Oficjalna oznaka trzydziestego dziewiątego Pułku Lotnictwa Myśliwskiego, obok tablica pamiątkowa wymurowana przy wejściu na pierwszym, na pierwszy terminal portu lotniczego Katowice Airport oraz tablica ufundowana przez kadrę z byłego trzydziestego dziewiątego Pułku poświęcona pilotom, którzy zginęli służąc w obronie polskiego nieba. Tablica na terenie byłego osiedla wojskowego. Także wszystko Wam pokażę. Widziałem tą tablicę, byłem niedawno, także przejedziemy i zobaczymy później to rowerem. Dużo więcej musiałbym Wam czytać, natomiast nie wiem, czy jest sens. Tak samo podlinkuję Wam różne zdjęcia, żebyście widzieli, przejrzycie. Także zobaczymy, co tam dalej będzie.
Ale wali normalnie, masakra. No i jak tutaj cokolwiek, kurde, iść i nagrać jak... No nie ma jak, po prostu nie mam możliwości zrobienia krótkiego nawet filmu, no bo pada, pada jak szalony. No i co? Niestety, no. Musimy się jeszcze wstrzymać z tym kręceniem filmu. Porażka. No to słuchajcie, <clears throat> dupy nie urywo. <clears throat> Przepraszam. Wieje. Zimno. No nie tak zimno bardzo, ale około piętnastu stopni. No i dosyć wieje. Więc dzisiaj jadę zrobić to, co mam zrobić w tym filmie w końcu. Także nie przedłużamy i zasuwamy na osiedle w Mierzęcicach. No, dotychczas, <coughs> kurde, słyszycie, co to z tym moim głosem się dzieje? Dotychczas, słuchajcie, tylko biadoliłem i nic fajnego w sumie może nie powiedziałem, bo wszystko, tak jak powiedziałem wcześniej, będziecie mieli w linkach podlinkowane i tam wszystkie te ciekawe rzeczy na temat jednostki wojskowej i tego osiedla będziecie mieli załączone. Natomiast słuchajcie, no za wiele informacji nie znalazłem, czy by jakiś tam zdjęć, jak wyglądała jednostka wojskowa, ta czterdzieści czterdzieści trzy, no nie znalazłem. Natomiast w tych linkach, co będziecie mieli, są jakieś zdjęcia pozostałości tych ruin, także pozwolę sobie to zamieścić. Natomiast żadnych zdjęć w moim filmie nie będę umieszczał, no bo to wiadomo, prawa autorskie i tak dalej. Także będziecie linkować i czytać. Pogoda jeszcze fajna, ale to, co ma być, no to zapowiada się też nieciekawie, bo przyszły tydzień od poniedziałku też jakieś ulewy, deszcze, także nie będzie fajnie. Uff, może to będzie, słuchajcie, <clears throat> film nieciekawy, ale pamiętam, jak byłem mały, to zawsze i mieszkałem jeszcze w Zawierciu. W Zawierciu pamiętam, że te odrzutowce, no, śmigały po niebie niesamowicie. Bardzo to było fajne i przyjemne dla oka.
Huk był niesamowity. Przepraszam, przed chwilą mi się pamięć <laughs> na karcie skończyła. Nie zwróciłem na to uwagi. No i huk był przepiękny, słuchajcie. Waliło niesamowite, prędkości były niesamowite tych odrzutowców. Także postanowiłem, że może mi się coś uda właśnie yy, pokazać. No może no w taki sposób, a nie inny niestety. Jak to pokażę w tym filmie, więcej będziecie mieli właśnie do czytania niż zobaczenia. Ale zobaczycie, jak fajnie sobie yy, urządzono osiedle w Mierzęcicach, to wojskowe, odnowione fajnie, czyściutko, wiele atrakcji. No i przede wszystkim ten MiG, który tam stoi. Zobaczycie, jak to fajnie ten samolocik wygląda. To jadę sobie dalej. Póki jest pogoda, bo jak widzicie, chmury już szaleją i wietrzysko nie wiadomo, co z tym zrobi. Jeszcze na chwilę wjadę tam, jak widzicie, na tą wieżę widokową. Zobaczymy, co tam się dzieje. Natomiast no, miało dzisiaj nie padać, no a już dość, że wali wiatrem, no to jeszcze jakiś tam deszczyk zaczyna ciec z nieba. No szkoda, szkoda, bo tak jak widzicie, no nie mogę praktycznie nic ostatnio zrealizować, a plany mam ambitne, ale potrzebuję do tego też mojego ptaszyska. A przy takich wiatrach niestety, no, nic mi z tego nie wyjdzie. No i jesteśmy na samej górze. Ale się dzieje, ale pogoda się zrypała. Tak to wygląda. Tam mamy lotnisko w tej chwili. Samoloty stoją. Nawet chyba jeden będzie niedługo startował. Ale tutaj bardzo fajne widoki są z tej platformy. No ale niestety, no mam nadzieję, że to zaraz szybciutko minie.
No, także widzicie, że warunki atmosferyczne są bardzo kiepskie. No i żeby coś wyhaczyć na film, no to trzeba się trochę namęczyć. Może poczekam, aż wystartuje i zobaczymy. Na koniec jeszcze wam wrzucę parę filmów, jak samoloty startują. No niestety, no tylko cywilne. Także wojskowych tutaj nie mam w tej chwili, także będziecie się musieli nacieszyć okiem tym. No może dla kogoś to nie jest dziwne, no ale jakaś, jakiś tam dodatek do filmu. Normalnie uszy mi zmarzły, słuchajcie. Tak mi jest, kurde, zimno po uszyskach. No coś niesamowitego. Całe szczęście nie mamy daleko. Także zobaczymy, co mamy zobaczyć osiedle. I <clears throat> będziemy wracać, bo nie wiadomo, co z tego dzisiaj wyniknie, z tej pogody. Ale nawet przy takiej pogodzie wyjść na rower, jak już ktoś dawno nie jeździł, to jest sama przyjemność. No i zbliżamy się do osiedla gmina Mierzęcice. Także już Wam pokazuję pierwsze trzy budynki, które istnieją do dzisiaj, istniały w czasie tego, co było tutaj budowane. Także już Wam pokazuję, jak to wygląda. Proszę bardzo. Wygląda to pięknie. Czyściutkie bloki. I za chwilę pojedziemy tam dalej troszeczkę, bo między właśnie tymi blokami jest boisko sportowe. Także słuchajcie, no bloki jak bloki, natomiast tam widać yy, to boisko i inne jeszcze budynki, które w skrócie tak szybciutko pokażemy. Na pewno tutaj jeszcze byli wojskowi mieszkają. Zresztą kolega tutaj mieszka z pracy, Jakub, pozdrawiam cię serdecznie. Także tu macie te budynki, a za chwilę jeszcze pokażę wam yy, tam w oddali pocztę i biuro przepustek. Nawet tutaj jest. Także proszę bardzo. Tu było podobno kiedyś biuro przepustek, a poczta istnieje dalej. Przejedziemy z drugiej strony i wam pokażę.
Widzicie, stan, no już niestety jest jaki jest, ale najprawdopodobniej to jeszcze ta poczta tu istnieje. Natomiast no dokładnie nie wiem, gdzie są yy, koszary, gdzie znajdowały się, także no ciężko mi powiedzieć. Słuchajcie, jak na takie osiedle nie za duże, to nawet zobaczcie, taka mini tężnia solankowa jest. Nie wiem, czy to wcześniej istniało, także, ale pokazuję wam, bo, bo jak na osiedlach, no to nigdzie praktycznie nie spotykam takich y, rzeczy. Natomiast tutaj na tym osiedlu jest. Na tym osiedlu, słuchajcie, w dawnych y, kiedyś, y, co były koszary, podobno powstawały y, na ten, na tym miejscu y, hotele. Także zobaczcie, tam macie hotel, no w promieniu y, kilkunastu metrów, no to naprawdę jest jeden hotel, gdzieś jest drugi hotel, tam jest jakiś fitness klub. Także no dużo rzeczy się tutaj pozmieniało, ale yy, naprawdę bardzo wszystko jest zadbane. Tutaj najprawdopodobniej był klub oficerski, a w tej chwili tutaj jest yy, jakaś przychodnia. Także no dużo, dużo rzeczy yy, jest zastąpionych. No ale wiadomo, no jednostkę zlikwidowali, także tyle. Dobra, jedziemy dalej. Zobaczymy, co tam jeszcze ciekawego jest. Tutaj macie jakiś budynek. Słuchajcie, nie dowiedziałem się dokładnie, co to jest, bo nawet przechodnia tutaj zapytałem, ale no niestety nie wiadomo. A tutaj macie, zobaczcie, bramki są, jedna i druga, natomiast no szkoda, że nie jest skoszone, bo naprawdę mega, mega, mega dużo, dużo miejsca do, do ćwiczeń i, i, i zabawy. Także zobaczcie, boisko stało w tamtych czasach, no i stoi do tej pory. Natomiast no wymagałoby troszeczkę, aby skosić i zadbać to miejsce. Bardzo fajny plac zabaw dla dzieci po drugiej stronie boiska, także dzieciątka mogą się pobawić. Natomiast no pociech jakoś tutaj nie widać. Dalej, słuchajcie, zobaczcie, co tutaj mamy. No mega zarąbiasty yy, plac. Nie wiem, czy może się kiedyś tutaj yy, spotykali yy, pracownicy wojska, jednostki i wspólnie grillowani. Nie wiem, czy to było za dawnych czasów, no niestety nie mogę wam tego przytoczyć i powiedzieć w stu procentach, czy tak było, czy też nie, ale zobaczcie. Ławki są, pewnie te wiaty no, są nowe na pewno, ale i tak, no wygląda to super, po prostu U siebie, jak mieszkałem w Zawierciu, nie spotkałem się z takim y, fajnym miejscem i gdzie można byłoby sobie wyjść z bloku, pogrillować, odpocząć przy kawie. Bardzo fajne miejsce. Tylko tak jak powiedziałem, tam ktoś kosi, może i tutaj też zadbają o to i będzie to przyjemne miejsce. Przed chwilą też spotkałem pana, który tutaj pracował na yy, tej jednostce wojskowej. Chwilkę mi tam parę rzeczy opowiedział, no ale niestety powiedział również, że już dużo rzeczy nie istnieje. Spotkałem też pana drugiego fanatyka lotnictwa też, który był pilotem tutaj. Chwilę żeśmy zamienili słowo, także no mógłbym tego słuchać, słuchajcie, tych opowiadań dużo, naprawdę dużo, no bo takie szczęście miałem akurat, że koledzy się spotkali i, i chwilkę mi powiedzieli, natomiast powiedzieli, że już niestety nic z tego nie zostało. A resztę, tak jak powiedziałem, będziecie mieli yy, w opisach, w linkach, gdzie będziecie mogli sobie to wszystko mniej więcej pooglądać, te ruiny, co zostały, bo już dzisiaj nie będę wjeżdżał i szukał, bo no niestety yy, sądzę, żebym tego pewnie nawet nie znalazł, tych miejsc. A my teraz, słuchajcie, udamy się yy, w to miejsce i to pokażę wam tego miga, bo fajna sprawa. On tu, jak pamiętam, też jeździłem kilkanaście lat temu, też stał i stoi do tej pory. Nawet ten pan, co yy, z nim się spotkałem, też mówił, że osobiście go tam ustawiał. Także jedziemy to zobaczyć teraz. No i tyle będzie z tego filmu. Nawet mini siłownia. Słuchajcie i patrzcie, jakie duże boisko do koszykówki. No, było kiedyś tutaj naprawdę zacnie. Podobno nie szło nawet tutaj wjechać, bo no tak jak mówię, no, pilnowali tego podobno żołnierze, było normalne wojsko, więc osiedle było całkowicie zamknięte dla postronnych ludzi, osób. A my dojechaliśmy do miga dwudziestego pierwszego, także już wam wszystko pokazujemy, co tutaj jest. A na tym lotnisku w Mierzęcicach w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem stacjonował trzydziesty dziewiąty Pułk Lotnictwa Myśliwskiego Obrony Powietrznej Kraju. Proszę bardzo.
A tutaj jest nasza maszyna. Proszę bardzo, zaraz wam pokażę ze wszystkich stron. Jeszcze zobaczymy, co jest tutaj napisane. Samolot myśliwski Multirole Fighter mig dwadzieścia jeden F P. Zrobimy może zdjęcie, albo nie wiem, czy tak będzie widać i będzie można sobie jeden pilot z tego, turbo odrzutowy, maksymalna prędkość dwa tysiące sto trzydzieści kilometrów na godzinę, minimalna prędkość dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, prędkość wznoszenia, słuchajcie, dwieście, sto dwadzieścia metrów na sekundę, pułap dziewiętnaście tysięcy, zasięg tysiąc sto kilometrów, zapas paliwa dwa tysiące sześćset litrów. Dobra. Obejrzmy go, jak on wygląda. Jest dosyć ciekawy, fajny, super. Pięknie się przedstawia. mig dwadzieścia jeden. Ekstra. I on tutaj stoi już kupę, kupę lat, słuchajcie, na tym tutaj osiedlu. Mega sprawa. Słuchajcie, no robi to yy, robotę na tym osiedlu, także piękna sprawa, naprawdę fajnie to wygląda i historia na pewno jakaś z tego jest. Kto tutaj pracował, ojcowie dzieciom opowiadali na pewno o swoich przeżyciach z tego okresu i niektóre dzieci miały szczęście i widziały to wszystko na własne oczy, jak to wszystko wyglądało. Także ja już dziękuję bardzo serdecznie za y, obejrzenie filmu. Jeśli był ciekawy, no to ok, jeśli nie, no to też ok. Nie dziwię się, bo, bo no co komu dziwne jest osiedle, ale mig mega sprawa. Także dzięki jeszcze raz serdecznie za obejrzenie filmu. Pozdrawiam Was serdecznie. <laughs> No i słuchajcie, niedługo może będę miał pięćset subów, więc będę mógł już jakieś posty yy, dla Was umieszczać, bo na razie jeszcze nie mogę tego robić, także niektóre jakieś tam zdjęcia, co mam, to są na Facebooku.
Także super. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam. Do następnego ciekawszego filmu. A teraz bierzcie się za czytanie z tych linków i oglądajcie, co tam umieszczam dla Was. Cześć!